Czy jak wyjdę z undergroundu, wiesz, uda mi się wspiąć, no to lęk wysokości nie sparaliżuje rąk. Mam jedno pytanie, wydaje mi się trafne. To jest lęk wysokości czy strach przed upadkiem? Czemu kopiesz zamiast podać rękę leżącemu? Mi zmiana otoczenia pomogła, tak jak Antonemu. Ty masz oryginalną grupę, ale grupę chyba z temu. Ja mam na klacie smutek, ale nie płaczę z powodu tantiemów. Jak już płaczę, to wiedz, że tęsknię, mój bracie. Z dachu łatwo patrzy się na parter, patrzy na nas. Mi był niepotrzebny Cartier, żeby skumać, że nadszedł czas. Furia mixtape dwa. Nic mnie już nie trzyma, od kiedy zerwałem łańcuch. Się nie pierdolę w tańcu, mówili masz dwie lewe ręce, no to wszedłem tak jak Mańkut. Myślałem, że zakopane moje traumy, lęki, ale rysy na psychice będą do grobowej deski. Muszą dwa cztery na siedem, nie mam czasu gadać. Ziomale mój głos słyszą już tylko na trackach. Wbiłem tu po swoje, a ty wbiłeś tu na sezon. Ja wejdę na Everest, a ty co najwyżej Giewont. Kocham polskie góry, ale mierzę daleko i wysoko. Lęk wysokości dla mnie to najmniejszy kłopot. Daj ci słowo, daj ci słowo, daj ci słowo, najmniejszy kłopot. Kilimandżaro, Monteverest. Kilimandżaro, Monteverest. Muszę przez nie przejść. Kilimandżaro, Monteverest. Kilimandżaro, Monteverest. Muszę przez nie przejść.